Pieniądze, no i teraz mam kolejne pieniądze dla Was do oddania. Mam nadzieję, że będę miała jeszcze więcej zwycięzców niż Paulinka przed chwilką. Kochani, walczymy o 50 zł. Pierwsza zagadka już pojawiła się na ekranie. Nie jest to najtrudniejsza zagadka, to jest przysłowie, tylko to gwierszy, pnet, pleszy. No to <laughs> na razie nam się na pewno to z przysłowiem nie kojarzy, ale z tych liter można ułożyć właśnie to, o co proszę, czyli przysłowie, kto pierwszy poprzestawia te literki tak, żeby powstało nam właśnie ono, wygrywa 50 zł, tylko trzeba się zgłosić do studia. 704 304 304. Czekam już na pierwszego gracza, pierwszego zwycięzcę, a w międzyczasie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasz numer. Szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że ktoś z Was już sobie z tą zagadką poradził. Czy ktoś już poprzestawiał te literki tak, aby powstało nam przysłowie? No. Przestawiamy litery, żadnych liter nie dodajemy od siebie, żadnych nie możemy również usunąć. Musimy wykorzystać dokładnie te litery, które są widoczne na ekranie. No i jeżeli ktoś z Was już sobie z tą zagadką poradził, bardzo proszę, szybciutko wybiera numer telefonu do studia. Nie traćmy czasu, to jest naprawdę bardzo łatwa zagadka. Pierwsza zagadka zazwyczaj jest bardzo prosta, kolejne mogą być trudniejsze. Jeżeli coś Ci przyszło do głowy, jeżeli już wiesz, nie czekaj, tylko szybciutko zgłoś się do mnie do studia. Chodzi o przysłowie. Polskie znane przysłowie. Czy ktoś już wie? Kochani, wystarczy, że jakby uporządkujecie te literki. Jeżeli uda wam się je ułożyć w odpowiedniej kolejności, no to nie czekamy, tylko szybciutko wybieramy numer telefonu do studia i dla jednej osoby mam 50 zł. Mam nadzieję, że ktoś walczy, że ktoś próbuje. Jeżeli jesteś przed telewizorem, masz przygotowane rozwiązanie, to nie czekaj, tylko szybciutko zgłoś się do mnie do studia i podaj mi prawidłowe rozwiązanie. Kto wie? Czy ktoś już skojarzył? Halo, halo, dzień dobry.
A witam.
Poproszę o odpowiedź.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Kto pierwszy, ten lepszy. No brawo, właśnie pan wygrał 50 zł. Serdecznie panu gratuluję. Kto pierwszy, ten lepszy. No i pan oczywiście był pierwszy, dlatego pan zabrał 50 zł. Poproszę o pokazanie szybciutko kolejnej zagadki, żebyśmy nie tracili czasu. No i teraz walczymy o kolejne 50 zł, kolejne przysłowie do rozszyfrowania. Przestawiamy literki. Tak jak w przypadku poprzedniej zagadki, nie dodajemy liter od siebie, nie wyrzucamy tych liter z naszej rubryki, tylko po prostu układamy te litery w odpowiedniej kolejności. Jeżeli uda ci się skojarzyć, o jakie przysłowie chodzi, no bo może ktoś na przykład zna przysłowia, teraz one nie są zbyt skomplikowane, to są przysłowia, no w tym przypadku czterowyrazowe. Także szybciutko zgłaszamy się, kochani. Jeżeli ktoś już wie, nie ma na co czekać. Nie pozwól, żeby ktoś inny cię wyprzedził, bo w każdej chwili mogę usłyszeć telefon. To ty możesz powalczyć o te pieniądze. Przysłowie. Czy ktoś je odczyta? O jakie przysłowie teraz może chodzić? No. 704 30 4304. Czy ktoś już skojarzył? Czy ktoś już wie? Kto z Was odczyta przysłowie? 50 zł dla jednej osoby, która już skojarzyła. Przestawiamy literki. Naprawdę, kochani, to jeszcze jest dość prosta zagadka. Kolejne zagadki czekają, kolejne będą trudniejsze. Także jeżeli chcesz teraz wygrać pieniądze, może jesteś w stanie po prostu o te pieniądze powalczyć. Kolejna zagadka już może być naprawdę trudna. 50 zł. 50 zł za rozwiązanie drugiej zagadki. Ja wiem, że jest jeden pan przed telewizorem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze może o tej porze ogląda właśnie nasz program. Jeżeli jesteście, kochani, szybciutko wybieramy numer. Znacie prawidłową odpowiedź? Jeżeli jeszcze nie znacie, poszukajcie. Szybciutko analizujemy te literki, które są widoczne na ekranie, układamy przysłowie i zgłaszamy się po pieniądze. Nie ma na co czekać. Jeżeli uda ci się, mam nadzieję, że za chwilkę zabierzesz 50 zł, a dzięki tobie będziemy mogli przejść do kolejnej zagadki. 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0, 4.
No chyba nie jesteście najlepsi, jeśli chodzi o przysłowia, prawda? Tak mi się wydaje. Jeżeli jedna osoba już skojarzyła, to szybciutko wybiera numer i zgłasza się po 50 zł. Mamy do ułożenia przysłowie. Ja wiem, że przysłów może na co dzień się nie używa, ale to przysłowie naprawdę jeszcze strasznie trudne nie jest do ułożenia. No, czy jest jedna osoba, która już wie? Przestawiamy litery. Żadnych liter nie możecie dodawać od siebie, żadnych nie możecie wyrzucać. Nie zamieniamy tych liter na żadne inne. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry. Kto pyta, nie błądzi.
Kto pyta, nie błądzi. Bardzo dobrze. No świetnie pani to znalazła, naprawdę. Udało się ułożyć te wszystkie literki prawidłowo. No i właśnie pani wygrała 50 zł. Ja serdecznie pani gratuluję. Kochani, przejdźmy do kolejnej zagadki. Poproszę szybciutko pokazanie kolejnej zagadki na ekranie. No i kolejne 50 zł, kolejne pieniądze do wygrania. Jeżeli jesteście w stanie odczytać to przysłowie, no to również się zgłoście. Wiem, że są dwie osoby przed telewizorem. Jeden pan, jedna pani. Kochani, możecie jeszcze raz wybierać numer. Oczywiście możecie jeszcze raz rozwiązać zagadkę i walczyć o kolejne pieniądze. A może ktoś nowy spróbuje, może ktoś jeszcze jest przed telewizorem. Jeżeli ktoś z Was chce wygrać kolejne 50 zł za ułożenie przysłowia, ale będzie w stanie to przysłowie ułożyć, to zapraszam do studia 704 304 304. Czy ja mogę poprosić reżysera, aby kolejna zagadka już nie miała nic wspólnego z przysłowiami? <laughs> No dobrze, na razie widzowie sobie świetnie radzą z tego typu zagadkami, ale z doświadczenia wiem, że to nie są najlepsze zagadki do rozwiązywania, ponieważ nikt z nas na co dzień przysłów nie używa. Kochani, kto spróbuje, kto powalczy, mamy do oddania 50 zł. Ktoś z Was musi się po te 50 zł do mnie zgłosić. Kto z Was odczyta przysłowie? Przestawiamy literki i szybciutko wybieramy numer telefonu do studia. Jakie to hasło? Żadnych literek nie możecie dodać od siebie, żadnych nie możecie wyrzucić, żadnych nie możecie zamienić na jakieś inne. Po prostu odczytujemy całe przysłowie i wtedy, dopiero wtedy wybieramy numer. Wszystko tak naprawdę jest przed waszymi oczami, to wszystko jest na ekranie, także nie kombinujcie za bardzo, co ja mogę powiedzieć.
No. Kto jest przed telewizorem? Czy jest może jedna osoba, przygotowana osoba, która miałaby ochotę zabrać 50 zł? 50 zł za kolejną zagadkę. Kilka osób już do mnie tutaj do studia trafiło. Sprawdziliście, otwarta linia działa. Kilka osób również zabrało pieniądze. Teraz mam kolejne pieniądze do oddania, tylko ktoś z Was musi się po te pieniądze zgłosić i musi mieć przygotowane prawidłowe rozwiązanie tej zagadki. No. Czy ktoś już wie? Dobrze, ja w związku z tym poproszę od reżysera 100 zł. W związku z tym, że nadal nie usłyszałam prawidłowego rozwiązania, to może ktoś z Was powalczy o 100 zł. Kochani, 704 304 304 należy odczytać przysłowie. No ja wiem, że przysłowia teraz nie są jakoś tak bardzo popularne, coraz rzadziej się ich używa, no ale tak naprawdę zależy mi tylko na jednej osobie, która będzie w tym momencie przygotowana i na takiej osobie oczywiście, która również będzie chciała powalczyć o 100 zł. Dwa razy takie pieniądze, zagadka no chyba jeszcze nie jest najtrudniejsza, ale no, umówmy się, że przysłów na co dzień się nie używa, także chodzi mi po prostu o jedną osobę, która w tym momencie skojarzy. Kto poprzestawia te literki? Nie dodajemy liter od siebie, nie wyrzucamy liter z ekranu, dobrze, z naszej rubryki. Jeżeli uda Ci się poukładać te literki w odpowiedniej kolejności, to szybciutko po prostu wybierz numer.
No, czy jedna osoba spróbuje? 704 304 304. Trudne? No nie wiem, zaraz się przekonamy. Wydaje mi się, że nie najprostsze. Czy ktoś z Was już teraz poradził sobie z tą zagadką? 100 zł dla jednej osoby. 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0, 4. No, jedna osoba. Kto z Was odczyta to przysłowie? Kochani, po prostu przestawiamy literki tak, żeby te litery były odpowiednio poukładane. One muszą być w odpowiedniej kolejności. Nie dodajemy żadnych literek od siebie, nie wyrzucamy żadnych liter. Jeżeli jesteście w stanie sobie z tą zagadką poradzić, to po prostu serdecznie zapraszam do studia. 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0, 4. No ja jeszcze chwilkę zaczekam, ale prawdę mówiąc nie będę za długo czekać, bo nauczona doświadczeniem po prostu nie chcę tego czasu tracić, ryzykować, że zmarnujemy na przykład połowę programu na tę zagadkę. Słuchajcie, nie uda się rozwiązać teraz, zmieniamy zagadkę.
No. Słuchajcie, a może weźcie po prostu kartkę, czystą kartkę, długopis, rozpiszcie sobie te wszystkie literki i może uda nam się wtedy poukładać te wyrazy. A może te wyrazy stworzą wam właśnie to przysłowie. Może w ten sposób trzeba spróbować. Jeżeli skojarzyłeś, o jakie przysłowie może chodzić, nie czekaj, tylko szybciutko zgłoś się do mnie do studia. Przy okazji fajnej zabawy oczywiście 100 zł do wygrania. 704 304 304. No, kto odczyta to przysłowie? Kochani, nie ukrywam, że już bym chciała usłyszeć prawidłowe rozwiązanie. No wierzę w was, wierzę, że ktoś, może jedna osoba sobie z tą zagadką po prostu poradziła. Nie traćmy czasu. Jeżeli jesteś teraz przed telewizorem, możesz powalczyć nawet o 100 zł. 704 304 304. Przysłowie. Reżyser mówi, że nawet możesz powalczyć o więcej. Bo zaproponujemy wam nie dość, że 100 zł do wygrania, to jeszcze... No właśnie, poproszę o pokazanie na ekranie, co może nam reżyser w tej sytuacji zaproponować. 4900 zł w bonusie i 100 zł gwarantowane za rozwiązanie tej zagadki. Na czym, kochani, polega ten bonus? 4900 zł możesz wygrać, odpowiadając mi prawidłowo przede wszystkim na tę zagadkę. 100 zł i 4900 zł za podanie odpowiedzi na 5 bardzo prostych pytań. Mam nadzieję, że sobie poradzicie z tą zagadką, z naszym bonusem. Aż 5000 zł do wygrania, więc zapraszam. Teraz na pewno nie możecie powiedzieć, że wygrana jest niska. 5000 zł za chwilkę ktoś z Was może po prostu zabrać. Odczytaj przysłowie. Czy ktoś z Was poprzestawił te literki i przypadkiem może wyszło mu przysłowie? 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0, 4.
No, kochani, pomyślcie, zastanówcie się przez chwilkę. Na pewno nam się zaraz uda rozwiązać tę zagadkę. Ja już nie ukrywam, że nie mogę się doczekać, aż usłyszę tę jedną osobę, która jest przygotowana, która po prostu już wie, o jakie przysłowie chodzi. Dla takiej osoby mam nawet 5000 złotych. Reżyser mówi, że to jest rzadziej używane przysłowie niż te poprzednie dwa. No to może właśnie dlatego jest problem. Kochani, dobrze, ja jeszcze chwilkę zaczekam oczywiście. Tylko nie pozwólcie mi czekać zbyt długo. 704 304 304. Odczytaj przysłowie. Jakie to przysłowie? No.
No nie wiem, może ktoś razem ze mną wybierze numer. Razem ze mną niestety, kochani, tej zagadki nie rozwiążecie, ale może ktoś z was po prostu się zgłosi w tym momencie, kiedy ja będę dyktować numer. Wybierzcie razem ze mną 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0, 4. No, czy jedna osoba rozszyfrowała nasze przysłowie? Czy jedna osoba sobie z tą zagadką poradziła? Kochani, nie pozwólcie mi dłużej czekać. Jeżeli ktoś już wie, to ja z przyjemnością usłyszę mojego kolejnego zwycięzcę. Słuchajcie, dla mnie to też nie jest frajda. Tak stać, czekać na ten telefon, mówić sama do siebie. No nawet nie mam z kim porozmawiać. Nikt nie chce ze mną porozmawiać. Wybierzcie szybciutko numer telefonu. Usłyszycie mój głos. Najlepiej słuchajcie mnie w słuchawce telefonu, przyciszcie telewizor, tak żebyśmy się dobrze słyszeli. No. Czy jedna osoba spróbuje? Czy jedna osoba podejmie wyzwanie? 704 304 304. No. Słuchajcie, bardzo duże pieniądze do wygrania. Ja wiem, że znajomość przysłów nie jest